Panie pułkowniku, pani prezydent, szanowni zebrani na tym dzisiejszym spotkaniu, tej uroczystości przedświątecznej. Drodzy Państwo, jesteśmy w takim wyjątkowym czasie, czasie, który przygotowuje nas do świąt Bożego Narodzenia, do tych świąt, które wszystkim kojarzą się bardzo przyjemnie, bo to są przede wszystkim święta rodzinne, spędzone w gronie najbliższych, jak i również tych wszystkich, którzy nas odwiedzają lub my też ich odwiedzamy. To jest czas wyjątkowy, czas pewnej refleksji nad tym wszystkim, co dookoła, jak to nasze życie wyglądało, jak będzie wyglądać czas Wigilii, czyli czas spotkania w tym gronie najbliższych, czas, gdzie łamiemy się opłatkiem, ale też wzajemnie przepraszamy się za to wszystko, co było niedobre, niejasne, co nie budowało tych więzi społecznych. To są wyjątkowe święta, wyjątkowe dni. Można powiedzieć, że tak te święta w ten sposób przeżywane są praktycznie tylko w Polsce. W innych krajach i Europy, i świata jest przeżywany jeden dzień, symbolicznie Boże Narodzenie, a ta Wigilia, która u nas jest czymś wyjątkowym, jest czymś, co w tej chwili uczą się mieszkańcy Europy. Mówią, że to jest coś wyjątkowego, coś pięknego, chcieliby to naśladować i również wprowadzić do swoich krajów, do swojej tradycji. To są święta, które jednoczą, to są święta, które kojarzą się z radością. Przychodzi na świat Boży Syn, przychodzi po to, żeby zbawić nas wszystkich. Przychodzi z miłości do nas. To jest wielka radość, która ogarnia nas wszystkich. Oczywiście dzieci, młodzież, ale i też my wszyscy otrzymujemy jakieś drobne podarki, które powodują, że uśmiech na naszych twarzach pojawia się wielokrotnie. Coś wyjątkowego. Proszę Państwa, ja Wam życzę na te święta i nie tylko oczywiście, żeby to był czas spędzony w gronie rodziny, najbliższych, taki czas pełnej miłości, serdeczności, wzajemnej życzliwości, żeby to był czas, w którym będziemy mogli pomyśleć o tych wszystkich, z którymi na co dzień żyjemy, co by można było jeszcze zrobić, żeby te wszystkie relacje poprawić. Możemy też wspominać tych wszystkich, którzy odeszli w danym minionym roku. Życzę, żeby to był taki czas bardzo wyjątkowo udany i żeby te święta były świętami Bożego Narodzenia, bo w naszej przestrzeni publicznej pojawiają się różne reniferki, różne zajączki, jeszcze inne symbole, które nie są odniesieniem do tych świąt, które, przypomnę, są świętami Bożego Narodzenia. Także życzę Państwu, żeby Pan Jezus Chrystus, który jest źródłem wiary, nadziei i miłości, obdarzył Was, Wasze rodziny, wszystkich najbliższych takimi sowitymi łaskami, nie tylko na czas świąt Bożego Narodzenia, ale również w całym nadchodzącym 2022 roku. Szczęść Boże.